Zdobywaj wiedzę dziś i zawołaj z całych sił Blippi!
Witajcie, hej! To ja, Blippi! Zapraszam was do pracowni szkła artystycznego w Leavenworth w stanie Washington. Wow! Zobaczcie, jakie cuda! Wow! To są szklane rzeźby. Są niesamowicie delikatne. Tak, więc dotykam ich bardzo ostrożnie. O, ładna miska. Tak, można do niej włożyć różne fajne rzeczy. <laughs> Wow! O, zobaczcie, jakie to ma żywe kolory! Wow! Jestem bardzo ciekaw, jak się robi takie rzeczy. Tak, wszystko to jest zrobione ręcznie. Tutaj, tak, ręcznie. Tego szkła nie wykonały żadne fabryczne maszyny. Każdy dekoracyjny przedmiot formowany jest na gorąco. Tak, wykonuje je dwoje ludzi w tej pracowni. <laughs> Okej. Zapraszam, chodźcie! Wow! Wow! Spójrzcie tutaj! Jaki duży niebiesko-biały talerz! Haha! Można tu położyć tonę pyszności i zjeść ze smakiem. Am, niam, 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 niam. Albo można go użyć jako dekoracji. Wow! Ale tu jest czadowo! Ojej! Widzicie to? <laughs> Niebieski i pomarańczowy. Moje dwa ulubione kolory. Wow! Szkło jest niesamowite. Pewnie wiecie, że jest twarde. Au! Zabolało! <laughs> Kiedy się je podgrzeje bardzo mocno, wtedy szkło staje się płynne. Całkiem jak miodek. <laughs> Uwielbiam miodek. <laughs> Wow! Ale tu niesamowicie! O, ho, ho, ho. Całe mnóstwo superanckich urządzeń i narzędzi. Hej, chodźcie bliżej. Wow! Co my tu mamy? Oho, to wygląda jak nożyce. <laughs> Ale to nożyce do szkła. A o tym narzędziu opowiem wam później. <laughs> A teraz chodźmy zobaczyć tam. Wow, ale czadowe kolory! To są tak naprawdę podłużne kawałki szkła. Wow! Znacie ten kolor? Tak, to jasno-czerwony. Słyszycie ten dźwięk? Tak! <laughs> Okej, tu mamy czerwony, pomarańczowy, kilka żółtych i zielonych. Są też turkusowe, jak widzicie, i morskie, kilka wałków niebieskich i parę odcieni fioletu. Pamiętajmy o białym! <laughs> Ale super! Jestem bardzo ciekawy, jakie fajne rzeczy zrobimy dzisiaj ze szkła!
Wow! Spójrzcie na te szklane pręty! Wow, ale ekstra! <laughs> Mają w środku kolory. <laughs> Okej. <laughs> Dobrze, obejrzyjmy pracownię. Wow, patrzcie! Tak, to drewniana ławka. Siedząc na niej, roluje się piszczel, żeby uformować szkło. A to, to wygląda jak metalowa łopatka. Służy do spłaszczania szkła. Uuu, to są wielkie szczypce. <laughs> Wow! A to specjalne nożyce. Każde z tych narzędzi ma inne zastosowanie. O! Co to takiego? Jaka duża deska! Wygląda na wysłużoną. Widzicie? Jest cała poczerniała i poprzypalana od ognia. Fajna, prawda? Dobrze. Co jeszcze? Hej, a to? To jest palnik. Tak, z tym nie ma żartów. No, wychodzą stąd gorące płomienie. Wow! Patrzcie! To ma kształt miski. O, ale fajowa! <laughs> Służy do formowania szkła. Okej, chodźmy dalej. Wow! Widzicie? Tak, to jest piec hutniczy. Wkłada się do niego masę szklaną i ją rozgrzewa. Jest bardzo gorący, więc na pewno nie wolno go dotykać. Ho, ale tam cieplutko. Wow! Jakie śliczności! Małe drobinki szkła! Jej, ale są kolorowe! Wow! Żółty, niebieski, pomarańczowy i żółty, fioletowy. O! I nie zapominajmy o moich dwóch ulubionych kolorach. Niebieskim i pomarańczowym. <laughs> Naprawdę ekstra! O, spójrzcie tutaj! To wygląda na odzież ochronną. Znacie mnie, ja cenię bezpieczeństwo! Patrzcie! <laughs> Jakie wielkie rękawice! <laughs> W nich można trzymać bardzo gorące rzeczy i się nie poparzyć. Wow! Wow! <laughs> O, okej. Wow! Tu na dole? Wow, coś ciekawego. To kask! <laughs> Jak wyglądam? <laughs> Zabawnie, co? <laughs> O, bardzo lubię sprzęt ochronny. Tak, bo bezpieczeństwo jest ważne. O, jeszcze jeden piec! W tym układa się gotowe szkło, żeby wystygło w niższej temperaturze. Wow! I jeszcze jeden piec! Ale ten jest strasznie mega gorący. Topienie szkła wymaga takiej temperatury. Tak, stopione szkło przypomina lawę. <laughs> O, wow!
Widzicie? Tutaj mamy palnik. On też jest super gorący i na pewno nie wolno go dotykać. Wow! <laughs> W pracowni jest pełno fajowych rzeczy, ale trzeba być bardzo, bardzo ostrożnym. Hej, spójrzcie! Tak, to są piszczele. To rurki ze specjalnymi otworami. Widzicie? Tak, osoba, która dmucha szkło, przykłada usta do tego otworu. Na drugim końcu trzyma szklaną masę i nadmuchuje ją powietrzem. Trochę jak przy dmuchaniu balonów. Albo gumy. <laughs> Tak, tutaj trzyma się piszczele. Widzicie? Nie były w piecu, więc nie są gorące. I dlatego mogę spokojnie je trzymać. Tak! <laughs> Jakie to wszystko fajne! <laughs> Tak! Uuu! <laughs> Ale super! Uuu! Co ci państwo robią? Uuu! Cześć! Jak macie na imię?
Jestem Craig.
A ja Jory.
O, miło was poznać. Jestem Blippi. Co tu się dzieje?
Wytwarzamy serca z dmuchanego szkła. To nasz ulubiony wzór.
Wow! Ze szklanej masy wytwarzają serca. A możecie nam pokazać, jak to się robi?
Jasne, bardzo chętnie.
Ekstra! <laughs> Wow! Dlaczego tak trzymasz szkło?
Zaczynam je formować.
Wow! Co robisz teraz?
Nadaję tej kulce kształt serca.
O, ten przyrząd wygląda jak szczypce. <laughs> Wow! Poznajecie już ten kształt? Tak! To jest serce! Tak! Symbol miłości! <laughs> Dlaczego szkło kładziecie tutaj?
Bo chcemy je powoli ochłodzić. Jak wystygnie za szybko, to pęknie. Leży tu przez cały dzień w temperaturze pięciuset stopni, a całkiem stygnie dopiero po dwóch dniach.
Wow, niesamowite! Poczekamy, aż serce wystygnie, żebyśmy mogli je obejrzeć. <laughs> Podobało się? Zobaczyliśmy, jak robi się serce ze szkła. <laughs> Ja też chcę takie zrobić. Na początek muszę założyć te oto okulary ochronne. <laughs> Tak! Wow! Jak wyglądam? Wow! <laughs> Tak! Jestem gotowy. <laughs> Wow! <laughs> Wow! Widzicie? O, zacznę od toczenia. Tak! O, to dość łatwe. Uwaga! Super! <laughs> Podoba mi się to! Wow! Dobrze, teraz rozgrzewamy. Wybrałem niebieski i pomarańczowy. Moje ulubione kolory. <laughs> Tak! A ty jakie lubisz kolory? Albo kolor? Wow! Bardzo fajny wybór! <laughs> Widzicie, jak tym obracam? Tak! To po to, żeby szkło nie spłynęło na dół. Tak! O! Wow! To jest bardzo gorące!
Połóż to na stole. Tak dobrze, tak właśnie.
Okej. Mam toczyć?
Teraz toczysz powolutku, świetnie. Dobrze to robisz.
Wow!
W ten sposób, tak, dobrze.
O! O!
Dokładnie tak. Dajesz radę.
O! Dobrze?
Świetnie, jeszcze troszeczkę.
Jeszcze trochę?
Jeszcze w drugą stronę i teraz możesz zatrzymać.
Dobra.
Teraz trzeba je ochłodzić, musisz się...
Okej.
Właśnie je formowałeś, tak?
Tak.
Niech się teraz ostudzi, bo nałożymy na nie drugą warstwę szkła i nie chcemy, żeby jedna warstwa szkła zmieszała się z drugą.
O, okej. Patrzcie, szkło powoli stygnie.
Wow!
<laughs> Wygląda bardzo dobrze.
Dziękuję. <laughs> O, ale frajda! <laughs> Wow! Niesamowite, że szkło jest tak twarde, gdy jest zimne, ale gdy się je podgrzeje w bardzo wysokiej temperaturze, to wtedy zaczyna mieć miodową konsystencję. <laughs> Bardzo lubię miód, ale na pewno nie wolno dotykać tego szkła. To grozi poważnym oparzeniem. Wow! Wow! Widzicie, co robi Jory? Używa tej specjalnej formy do kształtowania szkła. Zobaczcie, jakie jest gładkie i okrągłe. Wow! <laughs> I znowu do pieca hopla! Wow! <laughs> Okej, wyciągamy. Wow! Wow! No dobrze. Po pierwsze to musimy je spłaszczyć i jednocześnie toczyć piszczel. Do dzieła. Jest miękkie? Fajnie. Ha! Wow! Widzicie? <laughs> Pracuję jeszcze nad kształtem. Widać, że to serce? <laughs> Okej, wkładamy je na trochę do pieca. A potem nadamy ostateczny kształt. He? Okej, pora uformować nasze serce. Biorę łopatkę. Wow! Okej, może być? Wygląda fajnie. Teraz ten dzióbek wyciągniemy jeszcze troszeczkę o tak. Super. Ostrożnie położę je o tutaj. Wow. Jeszcze trochę pogłębię wcięcie. Chcę, żeby było równo. <laughs> Nie udało się. Ale nie szkodzi. <laughs> Świetnie. No dobrze. Może być takie?
Wyszło bardzo ładnie. Brawo, biorę.
Okej, tak? Wow. Wow, ale to była frajda! Teraz Craig zrobi ostatnie poprawki, a potem zdejmie gotowe szkło z metalowej piszczeli.
Ponieważ odłamaliśmy fragment szkła, musimy je wygładzić, prawda? Rozgrzewamy je, spłaszczamy i zrobimy odcisk pieczęci. O, w ten sposób.
Woohoo! Tyle fajnych rzeczy zobaczyliśmy w pracowni szkła artystycznego, ha? Podobało się? Tak! Hej! Obejrzyjmy tę pracę! Tak, Krek zrobił ten duży, prześliczny klosz. Wow! Takie szkło robi się dmuchając. Wtedy rozszerza się i staje cienkie. Wow! Patrzcie! <laughs> Jest naprawdę piękny. <laughs> Tutaj mamy tę niebiesko-białą miseczkę. Wow! Można do niej wkładać fajne rzeczy. Wow! Bardzo ładna dekoracja. Wow! Zobaczcie, jakie fajne serce. Tak! W środku jest żółte i pomarańczowe. Wow! Tak! Tak! <laughs> Jest naprawdę super. I jeszcze serce, które ja zrobiłem. Tak! Pamiętacie dwa kolory, które wybrałem? Tak! Niebieski i pomarańczowy. Wow! <laughs> Oto ono! Wow! To wy pomogliście mi zrobić to piękne serce. Wow! <laughs> Było naprawdę super. Całe szczęście, że to szkło już wystygło. Tak, i stało się bardzo twarde. Tak, ale kiedy było rozgrzane, miało postać płynną. Wow! Tak, jak miodek. <laughs> Ale to nie miód, tylko szkło. <laughs> No dobrze, to nadszedł czas się pożegnać. <laughs> Kończymy nasze spotkanie, ale jeśli chcecie obejrzeć więcej filmów, wystarczy, że wyszukacie moje imię. Przeliterujemy je razem? B L I P P I. Blippi! Brawo! No dobrze. Pa, pa! <laughs>
Blippi, ze mną dowiesz się, świat ciekawy jest. Blippi, Blippi, zdobywaj wiedzę dziś i zawołaj z całych sił Blippi!